Dobra, jest włączone, możesz mówić. O, halo!
Halo?
Halo?
Nikolek.
Żyjesz?
Nie.
No mówię! Ej, mówię do was!
No,
Nie, nie
Halo!
teraz cię słychać.
słychać cię było.
O, jo widzowie, z tej strony Mokry Napleciarz, a ze mną są
Kamal Gaming, wasz ulubiony Jupiter.
Strefa Gestapo, aka Chris Brutalny, siemano.
Kamal to już...
I tutaj Lord Platcher, aka Don Draken. Siema.
I teraz tak, info na początku. Ja muszę nagrywać odcinek, bo Nikolek jest kasztanem znapleciowatym i on nie umie technikalia, więc po raz kolejny muszę za niego nagrywać, tak jak misję Zdrada, czy Zemsta, czy jak to się tam nazywało.
Dokładnie tak. Misja, w której nikt nie ginie.
Dokładnie tak. Ty jesteś głupi, nie?
Ja to wytnę.
<laughs> Jaki debil.
<laughs> Ja pierdzielę. Pozdrawiam montażystę, kocham cię.
Pozdrawiam. Pozdrawiam montażystę.
Kochamy cię, Kubu.
Wiesz, panie montażysto, że ja zawsze staram się.
Tak, <laughs> postawię, żeby to było profesjonalne.
Tak, żeby było dobrze.
Ej, Draken jest na
<laughs>
Ale lagi. <laughs> No dobra, tak.
No, lagi potężne są.
Dobra, tego N-worda możesz akurat powiedzieć.
Wow.
Nazista nie jest zakazanym słowem.
Ała. Jestem nazistą, fajnie.
Inaczej kanały historyczne nie miałyby prawa istnieć, no.
<laughs> Draken jest nazistą.
Ale patrzcie, jaki piękny jestem.
No właśnie. <laughs> Łe, granat.
Ej, ten shotgun jest beznadziejny.
Kto to rzucił?
Co za granaty?
Nikolek, no kto?
Otworzy ktoś drzwi? Bo ja nie mam ammo.
Wiesz co, ja ci otworzę umysł chyba na naukę nagrywania.
Więc robisz mi praktykę?
To się nie uda, to się nie uda.
Pewnie. Kupię ci Actiona i będziesz cisnął.
Nie no, ja sobie, nie no, nie no, zainstaluję OBS-a i ta też będę coś nagrywał, bo no.
Cywilizację miałeś nagrywać.
Wiem.
Otworzyłem drzwi, zapraszam.
Wiem, miałem, no ale co, mi się nie będzie chciało ten cywki nagrywać, to już prędzej wolę BF-a nagrać, albo Total War'a jakiegoś.
O! Total War to by było to.
Chyba że wznawiamy serię z Battlefielda 2042 na KaMaLVersie.
A jak najbardziej, ja chętnie.
O kurwa.
To już tam leży, no ty na...
Wow!
Pakowałem się o kanapę.
Super.
Cześć, ty kalafiorze odcięty, już idę, czekaj.
Dawaj, czekaj, ja go wskrzeszę. Poczekaj.
Dobra.
Osłaniajcie mnie.
No tak, bo tutaj mnie.
Ochronię cię swoim własnym cycem.
Jaki śmieć, no.
Będę niczym...
A tam jest skrzynka losująca.
Sutoskręt. Tak, tam jest na górze.
Maszyna losująca?
Tak.
<laughs> Z gry online.
Tak, maszyna losująca z gry online, tak.
Chyba rewolwer.
Ty, ja dam tego, czy to jest aktor głosowy Medyka z Team Fortressa?
Możliwe.
Coś mi się kojarzy.
Dropłem rewolwer, nie polecam.
Kurczę, mi się wydawało, że to jest ten, że to jest aktor głosowy TF-a z Team Fortressa. Bez kitu.
Ja nie wiem, za mało grałem w Team Fortress.
Co ty, Nikolek, się tarzasz po podłodze? Lol.
<laughs>
Ty, Nikolek, ty proszę zabijać zombie.
Hilfe!
Hilfe mir bitte.
Hilfe!
Nie, przestańcie, już za dużo mam niemieckiego w pracy, proszę przestać. <laughs>
Ja mam rewolwer. I rewolwer jednak mocny jest.
A co dostanę? A ja dostałem auga.
Ja otworzyłem
Lol.
O.
drzwi kolejne, zapraszam.
Ty to zalosujcie sobie broń, żeby mieć czym grać.
Ja mam auga.
Ja zaraz sobie wezmę broń. Znaczy, jak będę miał punkty, odpowiednią ilość.
Ja.
Punkty?
Wezmę sobie, co tutaj jest? Był ten stakeout właśnie.
Zalosuj sobie.
A to jest PM63 tutaj jest.
Nie będę nic losował.
Bo?
Bo mi się nie podoba losowanie.
Widzisz tam tą flagę?
Losowanie jest oszukane. Którą? No widzę i co?
Tam.
No nie!
Flaga mojego dziadka.
Pomocy. Za dużo horda.
Super.
Pomocy, towarzysze, pomocy.
Biegniemy po haczera.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nadciąga ekipa ratunkowa z Nikolkiem na czele, to ja bym już uciekał na twoim miejscu.
Froncie. No. Się ruszył i przerwało.
Ja cię reanimuję, Draken. Kasztan nie dał rady.
A to Steiner chyba jest, czekaj, pokaż się.
Kasztan się na medyka nie nadaje.
To jest Steiner chyba. Czy nie? Nie.
<laughs> Gram Steiner.
Nie, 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 nie Steiner, to jest Richtofen.
Steiner!
Czyli jak gram fajnie, jak gram Richthofenem, fajnie.
Oj, psiury, niedobrze.
Richtofen, Chrisu to
Uwaga.
Pieski.
jest Dempsey, Kamal to jest Takeo, a ja jestem Tank. Nie, tak?
Co ty mówisz?
O.
Skąd ty to wiesz?
No bo ja siedzę w fabule Zombie Black Oopsowych.
To jest jakaś fabuła?
No, jest fabuła zombie.
Mnie tutaj psy gonią, pomocy.
Oj tak, psów dużo.
Nie!
Kurde. Ale pioruny naparzają.
Pioruny mnie biją.
Zeus się wkurzył.
Zeusa zdenerwowaliście, no Nikolek.
Zeus się powrócił twój syn, a nie, bo mówię o God of Warze, nie powinienem tak robić.
Kamal, kiedy Ragnarok?
<laughs>
Tak.
Kiedyś.
Dla ciebie na pewno zawsze miałeś powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Bo wyjebie się.
Słuchaj, ja cię kocham, ale nie nagram dla ciebie Ragnaroka.
Dobra, dobra.
O, kradną, pieski, chodź tu. <laughs>
Auf Wiedersehen.
No cię te pioruny biją, no przecież to nawet nie widać tych gamoni.
O Jezus, pieski mnie zaatakowały. Nie, dwa pieski naraz, chodźcie tu.
Żyjecie wszyscy?
Chodźcie. Zostaw mnie.
Oho, Chrisu leży.
Kurwa, ginę.
Już podnoszę.
O.
O, kurde, dwa psy naraz.
Dzięki.
O, amunicja.
Maksymalnie.
Franz Gestapo, tyn, tyryryn.
Ale trochę słaby jest ten PM63, masz tylko 20 pestek w magazynku.
No. Ja mogę otworzyć kolejne drzwi.
No. Kurde, tego stakeouta przygarnął, ale za mało punktów mam.
To jest tego, MP5 tu jest, jakby ktoś chciał, za 1000.
To gdzieś się powera odpalało.
Nawet tysiaka nie mam.
A nie, powera to dalej.
<clears throat> Kamala nie ma punktów?
Dajcie, dajcie. Ej, dobra, rewolwer na hita zabija. Jaki kaliber?
No kaliber 44 w końcu.
No. Magnum ma kaliber 4,4, nie?
Zakon Marii.
44, no.
Tak.
Do boju, do boju, do boju.
4-4.
Montażysto, proszę puścić w momencie kalibru 44, kaliber 44. Dziękuję.
Tak, normalnie o tej porze.
Nie, Zakon Marii.
Normalnie o tej porze Nikolek zombiaki orze.
Normalnie o tej porze, raz lepiej, raz gorzej. O tak, dotykaj mnie.
Ja bym jednak postawił na inną piosenkę, na przykład taką, co leci tak.
O, film.
Hej ho.
Hej ho, <laughs> Gears of
To Gears of War.
Ja...
War.
Wy chcecie pana montażystę triggerować?
Nie, ja lowciam mojego montażystę.
Oczywiście.
Znaczy nie mojego w sumie.
<clears throat> To tutaj pana
Montażystę pana Nikolka.
ta.
Dokładnie. Ale patrzcie, Nikolek, jaki to jest Jupiter, że ja nawet swojego montażysty się nie dorobiłem przez te wszystkie lata.
A widzisz, on ma.
No.
<laughs> Bogaty człowiek, tylko no, na komputer go nie stać.
I też...
<laughs>
O.
<laughs>
Przewalił cały hajs z filmów.
Tak, ja waliłem na seks, dziwki i ruchanie.
Przywalił cały hajs na ten, na...
<laughs>
Znaczy co?
Ty masz
No, czyli jak...
To
16 lat.
chyba na Robuxy.
Na równo.
Obstawiam, że mister montażysta tutaj doda dużo napisów, więc jak doda, to jest gejem.
Ale dlaczego mówisz tak brzydko, obrażasz?
O. Ale proszę takich
Nie można,
Znaczy co?
rzeczy nie mówić.
dobra, faktycznie, dobra, nie można, nie można.
Proszę nie mówić tak, ty.
Kasztanie naczelny.
Ty, tutaj jest MP40, tutaj jest.
Katamaranie odcięty. No jest, no.
Tak, a ja
Ja biorę.
Chociaż stakeoucik oddaję, naprawdę. Weźcie sobie.
otworzyłem nam w ogóle kolejne wejście. Mamy przejście wokół kina prawie. Tak, mamy już przejście wokół kina.
Super! A tą mapę da się przejść?
Chyba nie.
Nie, ta mapa nie ma easter eggu.
A która ma?
Chyba tylko 5. Ale ta, tylko piątka, ale ta ma, ale...
Chyba tylko Pentagon. A to jest
Ale laga miałem.
Też.
M16, jakby ktoś chciał. To jest M16.
Nie lubiłem 16 bez burstem.
No, to jest taka wada tej broni spora.
No bo pierwsze M16 to były tylko bursty.
No wiem, wiem.
Dzieci już chodzą po ścianach jak coś.
Pamiętam, jak się biłem w Wietnamie.
Ja też pamiętam.
No, my w jednej
Uważajcie na dzieci.
A pamiętasz tych Wietnamców, co nam chcieli ten?
kompanii służyliśmy.
Co wyskakiwali z tunelu? Niczym ten?
Pamiętam, pamiętam.
Tak, a wiecie co ja wam powiem?
Kurczę, to były czasy.
Ja służyłem w pierwszej wojnie światowej.
Gadające krzaki też pamiętam. Ta? W pierwszej?
No.
I co, jeździłeś pierwszym czołgiem?
To uczucie, gdy podczas wojny w Wietnamie nagle oczy mają liście.
Nikolek tankietką zapierdalał.
<laughs>
To ja mogę trapa mogę aktywować.
Useless jest, ale można spróbować.
Ej, w sumie dużo, dużo dzieci chodzi.
No, zaraz dziecko cię zabije.
To dziecko, dwa... Dobra, ła! Co mnie uderzyło?
O, mi na ryju wybombiło bombuszkę.
No właśnie, <laughs> bomba poszła.
Kamalieszko albo ktokolwiek, otwórzcie drzwi.
Ty, ja mogę odpalić tą, działko mogę odpalić.
Już otwieram. Proszę.
Ej, odpalać działko, czy nie?
Nie, na razie. Na schody już.
No, idź ta.
Idźcie dalej, jak zatrzymam.
Idę, ktoś mi coś pisze, przepraszam.
Tato, tato, nie umieraj.
Ktoś coś chce ode mnie.
Jeśli to pewno twoja wybranka chciała, to
I gdzie wy jesteście?
Na górze poleźliśmy.
Postera.
Na górze, co ty robisz?
Pa, pa, pa. Ej, naceluj na schody.
Ty, tu, ty, ty.
Ej, możemy tu pułapkę za tysiaka włączyć.
Popatrz na schody i idź.
Macie tysiaka?
Ja mam.
Można pułapkę tu włączyć.
Wiem.
Kamal, ustań na dole schodów.
Akurat u SS-manów pułapki to specjalne już takie brutalne, więc... Ale co ze schodami?
Ustań na dole schodów. Ustań na dole i patrz na mnie.
Ty, Chrisu tam wszystko morduje.
Patrzysz?
<laughs>
Guten Morgen.
Chrisu tam wszystko morduje.
102 metry!
Błagam, montażysta, dodaj tu 102 metry.
Montażysto kochany, dodaj 102 metry. Prosimy.
Słyszysz?
Fantastycznie! Chrisu tam wszystko
Guten Morgen.
102 metry!
morduje.
102 metry! 102 Błagam, montażysta, dodaj tu 102 metry.
Montażysto kochany, dodaj 102 metry.
Nie, czemu moja ręka boli? Nie da się.
Gdzie są zombie w ogóle?
Już umarły wszystkie.
Runda się skończyła dopiero.
Teraz się dopiero... No się runda skończyła, bo pan Chrisu wszystko zabił.
A ja mogę z Pythonem biegać. Python jest mega dobry.
Ja wam powiem, że ten stakeout jest świetny, naprawdę.
Ja nie lubię rewolwerów. Są za słabe. Mogę drzwi otworzyć te dalsze.
O, ja mam tego, ja mam cieśla.
A zapomniałem, że ja nagrywam, to powinienem być centrum akcji. Jestem kamerzystą, a bawię się za kulisami.
A, bo już jest na górze się.
O kurde, jego mać, co tu się dzieje?
No właśnie, dlatego tu myślę.
Jaka horda.
Nie, proszę nie blokować mnie w dupę!
Wow!
Co?
Mówiłem, żeby imprez nie robić.
No właśnie.
Dobra, otwierajcie kolejne drzwi, żebyśmy mieli przebieg naokoło.
Przebieg to... Dobra, <laughs> nie powiem tego.
Ale ja mogę.
Przebieg to się można mieć w samochodzie, a nie w tym.
Przebieg to może mieć kobieta.
Też.
<laughs> Haha, co?
Dobra, otworzyłem.
No to ja otwieram kolejny i mamy przebieg, no.
No i dobra, i pięknie to otwieraj, nie pierdziel bzdetów.
Macie tutaj AK-47. No raczej nie stać.
Dobrze, tato.
Piwo korzenne, to wygląda jak z Fallouta trochę ta maszynka.
Ej, tutaj Kamal jeszcze nigdy nie byliśmy razem.
A. To prawda. O, zabierasz mnie na randkę?
Wow, siema, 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 dziecko.
Ej, dobra, mamy przejście wokół całego kina, już mamy wszystkie drzwi otwarte.
Dziecko mnie tutaj.
No i w pytunie. Możemy teraz biegać.
No i... O, ej, właśnie poszedłem odpalić Peacekeeping Pack Punch.
O nie, horda na mnie przyszła.
O nie, chodź, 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 musimy drakena podnieść, chodź.
O kurwa, mamy przesrane, mamy przesrane.
To tutaj jest horda, tu jest chora, tu jest horda
O fuck.
Ja pierdolę.
cała.
Nie, powiem wam, że jest
O kurwa.
No to zginęliśmy.
średnio, nie? No, Nikolek nie ugra tego.
Plecy, masz plecy?
Poprzewracali się?
Nie!
Okej, mamy 8 rund i 12 minut. <laughs>
Nie jest źle.
No to...
Możemy jeszcze jedną pocisnąć, sądzę.
Tak.
To jeszcze jedna mapa?
Nie, nie, nie.
Dwie mapki to będzie okej.
Zagrajmy na tej samej, nie psujmy lobby.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie psujmy lobby, błagam. A teraz czekaj, teraz nas wywali, czy jak to będzie działało?
Nie wiem.
A nie, nas wywali do lobby, to może zmienić mapę w sumie.
No.
Niech będzie zatem.
No to zamiast kina.
Dawaj, Pentagon.
Pentagon był chyba, ale dobra, nie walić.
Ale nie na nagraniu.
Dobra, walić, nagram Pentagon.
Bo komuś nagranie wypieprzyło.
Komuś nagranie się zepsuło.
Montażysto, proszę zwyzywać Nikolkę.
Tak. <clears throat> Zgadzam się z przedmówcą. <clears throat>
Nikolek, zmień mapę, halo.
A bo to ja jestem.
Nikolek.
Haha, no tak.
Ech.
Co za...
No nie na sztywniaka.
Nie to!
Albo dawaj sztywniaka, no.
Dawaj sztywniaka.
Sztywniaka, ale to nam zajmie z pół godziny przynajmniej, wiecie o co chodzi.
Nie bądź sztywniak. Nie, to nie.
Nie, to jest za długie.
Nie no, ono fajne jest.
No jest fajne, ale to na osobny odcinek.
Chyba
No dobra. A czyli już proponujesz kolejny, dobrze.
<laughs> Z tobą zawsze.
Zawsze to. No i tutaj mamy tak, tutaj mamy pięknego prezydenta, pięknego komunistę i pięknego tego, pięknych agentów.
Bo ja, żebyście się przygotowali na serię w duecie z elitarnego
Ty wiesz co, napraw lagi, bo nikt cię nie rozumie, <laughs> co ty
No.
<laughs> Dobra, ja powiem to, co on powiedział.
pieprzysz tam.
Mianowicie szykujcie się na to, że będzie co-op w Sniper Elicie. Tak to ma, będzie, tak to będzie.
Będzie, za rok.
No.
No, spoko, ja bardzo chętnie nagram.
No. I to będzie stream. A my robimy w końcu odcinki czy streamy?
Nie wiem, a co myślisz będzie lepsze?
Streamy z Nikolkiem, jak się będzie triggerował na hejterów.
Zależy. Tylko że dostaniemy bana pewnie po tym.
Będziemy śpiewać Gearsy, chodź.
Oj tam, oj tam.
O właśnie miałem proponować, że na koniec odcinka zaśpiewamy. Hej ho, to
All
Nie no, to na
Nie
remember
jest Black
mów
bocie
Ops.
war.
teraz, nie teraz.
Hej ho, to jest Black Ops.
Nie mów teraz, co się będzie działo.
Ale dlaczego mam nie... Co?
No nie spoileruj.
Co?
Ale dlaczego nie?
Dobra, kasztanie tam.
No bo może
O, tam ta fajna laska stała w cutscence w Black Opsie. W fabule.
Gdzie? Gdzie fajna laska?
<laughs> No w sensie, znaczy teraz jej tu nie ma, ale tam stała, tam dalej, tam.
montażysta ma nie wiedzieć. Tam stała, no.
Tak?
To jest to miejsce, no.
To nie było z drugiej strony korytarza?
Nie. To było z tej strony.
Nie no było po tej stronie gdzie winda.
Dobra, nie dyskutuj ze mną, gówniarzu, znaczy co?
Ja tą grę przeszedłem 2 dni temu.
<laughs>
Moja kariera zaczęła się 2 dni temu.
Zaczęła się 2 dni temu, kiedy wpierdalałem słoik dżemu.
Kiedy wpierdalałem słoik dżemu.
Nie wiedziałem
O tym nigdy nie, lecz ten dżem zadziałał mnie.
dżem zadziałał mnie.
No jak my pięknie śpiewamy, co jeszcze możemy zaśpiewać?
Zobaczył ją, tak było.
No to kuźwa zobaczyłeś, ci powiem.
O, kto cię? O, Nikole, o, nie, o.
Chyba zobaczyłem mega.
No, pięknie się przewróciłeś, pięknie.
Jeszcze ja przez ciebie zaraz padnę. Chodź tu, wstawaj. Proszę mnie ochraniać przez sekundkę.
Double pointsy.
Dobra.
Double analsy.
<laughs>
Ja proponuję z World at War jeszcze z zombie zrobić tego odcinek.
Zagrajmy w koopie War Thundera. Znaczy War Thundera, World at War, przepraszam.
Otworzyłem. Tak.
No ale jest na 4 osoby?
Kampanię?
No, jest na 4.
Kampanię na 4 osoby, tak. Tak.
No.
No to ja muszę kupić tą grę najpierw, więc komputer poczeka.
Nie.
No to kup ten pudełkową.
Nie, bo nie, nie, ale to wiesz, że będziemy musieli mu pomóc zainstalować patche, żeby móc grać multi.
No to dobra, to kup na Steamie.
No kupię. Jak chce mi ktoś 3 dych dołożyć? Nie no.
3 dychy mogę ci dołożyć.
A to nie jest na, ile to kosztuje z 8 dych?
8 dych.
No to możemy zrobić tak, że ja ci bliknę 50 i ty mi tam kupisz. Dziękuję.
Dobrze. Ale to będziesz miał numer telefonu do mnie.
Bo od... Ale i tak już mam twoje dane w większości, więc
No ale numeru nie masz jeszcze. Będziesz do mnie dzwonił po nocach i mówił, że chcesz jakichś dzikich seksów, co?
będę. Nie, nie będę, ale zadzwoni i powiem siema, to ja
Dobra, rzucam im tam niespodziankę.
Ej, w sumie, ej, zadzwoń jutro, będzie śmiesznie.
Plecy masz, Chrisu. O, dobra.
Ale to czekaj, bo ja najpierw hajs muszę dostać, nie?
Palił się.
Pomyśl o tym.
Aha, faktycznie.
Ej. Nie no to... Ej, dobra. Ej, zadzwoni kiedyś, jak będzie siedział z Dominik, o, z The Wordem.
No właśnie o to chodzi, ja jutro z nią będę siedział, także zadzwoń, będzie śmiesznie.
No to na Discordzie mogę zadzwonić.
No nie, na Discordzie przecież to nie odbiorę.
No to wyślij mi swój numer.
No dobra, to ci wyślę.
<laughs> Ale to będzie ten.
O którym mam zadzwonić?
No nie wiem, jakaś 14.
Ja pierdolę.
Ta, zadzwoni i powiem, siema, Anal.
Będzie akcja i powiem dziewczynie, ty słuchaj, słynny Jupiter do mnie zadzwonił.
<laughs> YouTuber! Tato!
Ja jej puszczę twoje odcinki jutro.
Nikolek to youtuber gamingowy.
Musimy szantę o tobie nagrać.
Zanim... Szanta o mokrym napeciarzu. Ej, dobra. Ja proponuję zrobić kiedyś odcinek z wyjaśnienia genezy
Hej ho, kasztan to mój ziom, hej ho, kasztan to mój ziom.
Nie bije.
Kam, I Draken, nie!
Kasztan of War. Macie instant killa, także zapraszam do dziabania.
Proszę.
A ja mam instant spust.
<laughs>
<laughs>
Co ty masz?
Co jest? Co jest? To?
Instant spust.
Masz coś tu ty chyba z głową.
Ej, ale stary, ja serio jutro do siebie zadzwonię, nie? Jak mi da swój numer.
Nie no spoko, no to ja chętnie, nie?
Dobra, Nikolek, ty się uspokój, ty lepiej zabijaj zombiaki jakieś.
Morduj.
Jestem pierwszy w tabeli.
Tylko nie dzwoń do mnie, jak w pracy będę.
Jednak Kamal jest. No to napisz, jak wyjdziesz i będziesz z The Wordem.
Albo ciul, zadzwoń.
To zadzwonię w pracy i powiem, że służbowy.
No a co? Nie, w pracy mogę odbierać normalnie.
A, no i ta, i rozmowa takie siema, siema.
<laughs> Nie, ja powiem, dzień dobry, tutaj agencja operacyjna Jastrząb.
O,
Czy życzy pan sobie eksterminację gołębi na ulicy Kasztańskiej 69?
powiesz cel wykonany, szefie.
Dobra, chodźcie do windy.
Nie.
Dobra.
Nie ma windy.
Nikolek, chodź, bo nie ma windy, zaraz nie będzie. <laughs>
Mordą.
<laughs> Jakiego szczupaka zrobił?
No, <laughs> jakie wejście, nie?
Taki tupak, szczupak normalnie.
To był szczupak.
Gdzie był ten stakeout, mój kochaniutki? On był chyba tam na dole.
Na dole.
To ja otwieram nam przejście, od razu idę po stakeouta. Ej ho, to zombie war.
Hej, ho, to Black
Ale super są te mapy zombie właśnie na World at War.
Mhm. Ej ho, to Black Ops Cold War.
One są super, zwłaszcza mapa z Wrocławia, bo jest tam Wrocław.
Serio?
Jest Wrocław?
No, będzie patriotycznie, lokalnie dla mnie.
Tak, jest.
Ale ogólnie jest też... W Cold Warze też jest polska mapa jedna.
Która?
No dobra, no na przykład mój stary pił harnasie, nie?
Pierwsza.
<laughs>
Mój stary jebał
Arnolda?
Arnolda takiego i to jeszcze nie kiedy był Ice-T, bo to nie te czasy.
Z lodo herbatą, ta?
No właśnie nie.
Padłem.
Gestapo! Nie.
Samym lodem, bez herbaty.
Krisu!
Chroń mnie, chroń mnie, Draken.
O kuźwa, kto ten granat rzucił?
Chroń mnie!
Kurde,
Nie no, chłopaki,
No nie, nie zdążyłem.
za dużo ich.
nie róbcie tak.
Pół sekundy brakło. A to wszyscy się wyłożyliśmy?
Nie, prawie.
Dobra, dobra, ja cię chronię, dawaj.
Dobra, dzięki.
Podnoś.
Gangbang na schodach.
Kabumka jest. Dobra.
Kabum? Ja wolę Bukam.
Kabum. Ta bukakę chyba woli.
<laughs> Z tobą zawsze, tatusiu.
O.
Tato, tato.
Mamy windę jakby co, więc idziemy?
Tato, tato, nie ma windy.
No właśnie jest winda.
Tato, nie bij, pójdź spać.
Więc zapraszam, żeby skorzystać z windy.
A kim jestem?
<laughs> Nikim, znaczy Kennedy.
A, dobra, ja wiem, czemu jestem Kennedy. Bo to...
<laughs> Bo jesteś hostem.
Jestem hostem, no a Kennedy musi być na tej mapie do easter eggu.
Jakiego starego?
No jest easter egg na tej mapie.
Ale jaki? Wiesz, nie dojdziemy tam, więc możesz powiedzieć.
Ale ja nie wiem w sumie jaki jest, wiem, że jest.
<laughs> Ej, to co z tą windą?
<clears throat> Chodźcie tu.
No idziemy. Więc ogólnie mam propozycję, że robimy kiedyś, no jak kupię PC-ta, robimy live od Black Opsa i robimy easter egg.
Ja myślę, że powinniśmy nagrać Robloxa.
Ej, dobra.
Lumber Tycoon 2.
Nagrajmy Fishing Planet.
Dobra. Nie.
Nie, bo bez sensu, bo ja mam...
Myślę, że stream z Fishing Planet byłby spoko.
Ty, zombiak tam tutaj się czołgał.
Czekajcie, znajduję ich. Proszę, o, Chris, odejdź!
O Boże.
O nie.
O fuck. Co z tym granatem się stało? Czemu? Co?
Jest akumka.
Dobra. Nie mam pojęcia, co się stało.
O.
Co jest z tą windą? Gdzie ona jest?
Włączcie tą windę, halo.
No to odpal ktoś.
<clears throat> Jezus Maria, jaka
Ale
Panowie,
patologia.
chestnuty jesteśmy.
jestem waszym prezydentem.
Jesteś
Ty to możesz być prezydentem co najwyżej
A, Kamal.
Bantustanu, kurwa.
kasztaniady, chłopie.
Kamal słyszę mnie.
tego, może być najwyżej ten prezydentem takiego śmiesznego państewka na granicy polsko-czeskiej, które jest libertariańskie.
Ja mogę być prezydentem Liechtensteinu.
Libertariańskie.
Możesz być prezydentem B-Worldu.
A Liechtenstein nie ma prezydenta, ma monarchię.
Morgan.
Steinsteinu.
A to jest Bowie Knife, jakby ktoś chciał, za 3000.
No, on daje mocniejszy damage z noża po prostu.
O, u mnie właśnie deszcz pada.
U mnie padał
O, u mnie też.
U mnie też.
cały dzień.
To co, po nagrywce CS?
Złapał mnie, jak wracałem z pracy niestety, zmokłem.
Jak dobrze, <clears throat> że już zdążyłem skosić trawnik, to no fajnie.
Ile kosztuje Emusia? Tak.
Za tysiaczka.
1200. Oszukałeś się.
Dobra, nie, ja już ci tyle pieniędzy przelałem, że już <laughs> nie odzywaj się.
Nieprawda.
Jak nieprawda? Dostałeś laptopa, dostałeś tyle gier, dostałeś wszystko, mikrofon dostałeś.
Przypominam, że Alcatraz laptopa dostał za darmo.
No to... Ale ty jesteś teraz wredna pała, nie?
Nie no, Kamala, to wszystko, całą moją karierę Jupitera dedykuję tobie.
No właśnie, ja myślę.
A ja mam takie zarąbiste pytanie. Co my tu mamy, jaki jest plan w ogóle?
Nie wiem, ja zaraz niestety padnę, bo przyszpilili mnie do rogu.
Odpalił prąd?
Te dzieci.
Nie!
Dzieci cię zaatakowały? Właśnie widzę, kolejne.
<laughs> Tak, dzieci mnie zabiły.
Nie, kurczę, nie bij mnie. No, zostaw mnie.
Jak nie zdążę, Kamal, pamiętaj moje imię.
Jezus Maria, no.
Nie będę pamiętał.
Czemu mnie dostałem dwa hity naraz?
A ja też padłem.
Co jest, kurde? No znowu padłem! Ale
Ale gangbang.
No i koniec.
kasztany, dobra.
Ale gangbang.
Myślę, że możemy tu skończyć, gdyż jesteśmy zbyt spierdzieleni na umyśle, żeby przejść dalej.
No to ja myślę, że to jest koniec. Tak, w takim razie dziękuję za...
I powinniśmy zapieprzać na galerze.
Jaki? Tak, musimy iść.
W takim razie...
Niestety musimy się oddać niewolę.
Yo.
Yo.
Czekaj, w takim razie dziękuję za oglądanie.
W takim razie żegnamy.
I montażysta.
Kocham.
Może się pobawić.
XD.
Hej, ho, to Gears of War!
Hej ho, to Gears of War, hej ho, to Gears of War, to najlepsza gra
Hej, ho, to A kiedy kończy? Kiedy mam wyłączyć?
To Gears of War, Gears of...
strzelana w całym wielkim świecie.
No już.
Hej ho, to Gears of War, hej ho, to Gears of
Tak, już mam wyłączyć? Dobra, to żegnamy się. Eo!
Eo.
War, to najlepsza gra strzelana w całym wielkim świecie.